Teraz temat piękny, wzruszający. My, kiedy przygotowywaliśmy się do tej rozmowy, mieliśmy po prostu mokre oczy.
Zdecydowanie tak. Ja obejrzałam całą dokumentację. Jest to halo tu cud. Cud medycyny, bo na pewno o tym cudzie będziemy dzisiaj dużo mówić. Ala, kiedy była jeszcze w twoim brzuszku, w 22 tygodniu okazuje się, że ma duży guz. I co? I wszystko dobrze się kończy. Odbywa się nieprawdopodobna operacja, pierwsza w Polsce, a być może w ogóle taka pierwsza w Europie.
Tak, przedstawmy gości. No przede wszystkim Alicja, to jest nasz główny gość, nasza bohaterka mała. Natalia Talarczyk, mama Alicji, Szymon Smoliński, tata Alicji, profesor Edward Malec, kardiochirurg i profesor Michał Krekora, ginekolog, położnik, perinatolog. Jak to się stało? Kiedy wykryliście guza u córeczki?
No więc zmianę echogenną w okolicy serduszka wykrył doktor na drugich badaniach prenatalnych. Na pierwszych badaniach prenatalnych jeszcze z Alicją było wszystko dobrze, więc na te drugie szliśmy tacy spokojni, no ale niestety okazało się, że coś złego się dzieje.
Co?
Ale co poczułaś, jak usłyszałaś tą diagnozę? Bo ona była jeszcze bardzo mała.
Pierwsze, co poczuliśmy, to był taki strach, ale też niedowierzanie. Dlatego od razu pojechaliśmy jeszcze do dwóch innych lekarzy, żeby potwierdzić tą diagnozę, bo nie chcieliśmy w to uwierzyć po prostu, że może coś takiego dziać się u naszego dziecka.
Teraz wiedziałaś, co się dzieje, że jest bardzo dużych rozmiarów guz. Jak wyglądały te ostatnie tygodnie ciąży?
Ja starałam się być na tyle, na ile mogłam, spokojna, ponieważ stres jeszcze bardziej mógł zaszkodzić temu dziecku. W pełni zaufałam po prostu lekarzom z Łodzi, bo czułam się w tym szpitalu bezpiecznie i czułam, że oni mogą pomóc naszemu dziecku, dlatego po prostu robiłam to, co mi podpowiadali i starałam się jakoś wytrzymać i do tego porodu dotrwać w miarę spokojnie i nastawiałam się raczej pozytywnie, łapałam się tych małych, dobrych wiadomości, a nie myślałam o tym, że może się to skończyć jakoś bardzo źle.
Ja chcę doprecyzować, że ten guz był na sercu i wielkości pomarańczy. Panie doktorze, jak przygotować właśnie pacjentkę do operacji? Kiedy decyzja, że właśnie ta cesarka musi już być? Bo rozumiem, że była wcześniej przeprowadzona.
Panie redaktor, kluczową decyzją oczywiście to była, wiadomo, diagnostyka prenatalna, dlatego że to bada serca została u nas potwierdzona w Zakładzie Kardiologii Prenatalnej Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki. Ta cała historia właściwie się od tego zaczęła, tak? Dlatego, że pacjentka trafiła do kliniki którą mam przyjemność prowadzić, Kliniki Położnictwa i Ginekologii. I właściwie trzeba przyznać, że bardzo, oczywiście oprócz kluczowej decyzji rozpoznania, bardzo ważnym elementem był oczywiście po pierwsze czas wyboru tej operacji, dlatego że wiedzieliśmy o tym, że nie dotrwamy do terminu wynikającego z daty ostatniej miesiączki.
Porodu.
To było niemożliwe z uwagi na obrzęk uogólniony tego płodu, z uwagi na ryzyko tamponady serca, ale jednocześnie każdy dzień zwłoki dawał nam ryzyko, że może dojść do obumarcia wewnątrzmacicznego, o czym zresztą pani Natalia była informowana. Ale z drugiej strony chcieliśmy dać jak najpóźniej to dziecko naszym kardiochirurgom, wiedząc, że im dłuższy czas tej ciąży, tym możliwość większa przeprowadzenia operacji kardiochirurgicznej przez naszych fachowców, tak? A z drugiej strony, czyli właściwie zgranie całego zespołu, tak? Bo to nie jest sukces jednej osoby, to nie jest sukces dwóch osób, to jest sukces całego zespołu.
Tak naprawdę dwóch zespołów, bo tutaj z jednej strony
Znaczy właściwie można powiedzieć
O, więcej.
cesarskie cięcie, a z drugiej strony zespół, który operuje serce.
więcej, dlatego że to jest, pani redaktor, to jest zespół położników oczywiście z naszej strony, diagnostów, kardiochirurgów, kardiologów, anestezjologów, naszych wspaniałych położnych instrumentariuszy. To jest praca zespołowa. To było wmanewrowane w to właściwie kilkadziesiąt osób. To jest gra absolutnie, najważniejszym elementem tej całej łamigłówki było zgranie całego zespołu.
No właśnie, panowie, operacja zaczęła się w 11 minucie życia dziecka. Na czym ta operacja polegała, panie profesorze?
Myśmy musieli działać bardzo szybko. Dziecko było w stanie niewydolności krążenia. Ta niewydolność krążenia była spowodowana samym guzem, który był większy od serca. Serce było normalnej wielkości, a ten guz był dużo większy. Poza tym ten guz produkował płyny. Te płyny były obecne w worku osierdziowym, w związku z tym uciskały serce i w jamach opłucnowych i z kolei nie było komfortu dla rozwoju płuc. Także nam nie wolno było tracić żadnej sekundy.
To był ostatni moment już.
To był ostatni moment. Także myśmy mieli procedurę całą rozpisaną co do sekundy, co mamy robić i kto ma robić. Także dziecko było przez pana profesora wydobyte z macicy, następnie przed odcięciem pępowiny jeszcze dziecko zostało zaintubowane, żeby można było prowadzić mechaniczną wentylację. My nie byliśmy pewni, że się uda ta mechaniczna wentylacja, ale po pierwszych oddechach nasz optymizm wzrastał. Następnie musieliśmy natychmiast przenieść dziecko na salę operacyjną, gdzie byliśmy przygotowani, umyci z całym zespołem i w ciągu kilkudziesięciu sekund musieliśmy otworzyć klatkę piersiową. Jeżeli odbarczyliśmy te płyny wszystkie, wiedzieliśmy, że jest szansa na uratowanie dziecka. I następnie w 17 minucie guz był całkowicie usunięty. To nie była najtrudniejsza operacja, ale całe zgranie i precyzja tu była najważniejsza. Guz był zrośnięty za aortą w miejscu przyczepu prawej tętnicy wieńcowej. To był najtrudniejszy moment zabiegu. W 17 minucie guz został usunięty i to był głęboki oddech całego zespołu i wtedy wiedzieliśmy, że Alicja ma szansę na uratowanie. Jak przed tym wszystkimi działaniami myśleliśmy bardzo sceptycznie, ale kiedy już doszło do całej procedury, nasze działania już były bardzo optymistyczne.
Jak dalej wyglądała sytuacja z Alicją? No bo to jest wcześniaczek wtedy jeszcze.
Tak jest. Alicja została przeniesiona na oddział neonatologiczny. Tam pod okiem pani doktor Forteckiej zaczęło się dalej żmudne leczenie związane z wcześniactwem i związane właśnie z niedorozwojem płuc. Ale jak widzimy, to wszystko zakończyło się sukcesem.
Ja teraz sobie tego nie mogę wyobrazić, więc proszę opowiedzcie nam, bo jest cesarskie cięcie, to dziecko jest wyjęte i ty jesteś sama, bez dziecka, coś się dzieje kompletnie poza wami i wiecie, że sytuacja jest bardzo ciężka. Co wtedy było w was? O czym myśleliście? Czy to było zaufanie, czy to był potworny lęk? Co się z wami działo?
Ja byłam w znieczuleniu ogólnym, więc samej operacji jako tako nie pamiętam. Dlatego to było dla mnie też troszeczkę łatwiejsze, bo nie myślałam o tym, co się dzieje. No, przed operacją wiadomo, że to był ogromny lęk. Zaufanie też, ale jednak przeważał ten lęk. Po operacji, jak się wybudziłam i usłyszałam, że Alicja żyje, że operacja się udała, no to wtedy te wszystkie złe emocje odeszły i to po prostu było ogromne szczęście, że wszystko się udało, że starania wszystkich lekarzy i to wszystko, co działo się w Łodzi, nie poszło na marne.
Panie Szymonie, co się z panem działo w tym czasie?
O kurczę, no duży stres na pewno. Duży stres, niepokój, ale gdzieś tam doglądałem małą i z dnia na dzień było coraz, coraz lepiej. <clears throat> Jeszcze te dwie operacje późniejsze też były takie, kurczę, dosyć stresujące, ale no już teraz widzimy, że już jest dobrze.
Widzimy, że jest bardzo dobrze. Ja jestem ciekawa, panowie profesorze, bo to jest pierwsza operacja taka w Polsce, ale czy na świecie w ogóle odbyła się jeszcze tego typu podobna operacja?
Wycięcie tak dużego guzu.
Pani redaktor, my oczywiście nie mamy dużego doświadczenia w takich operacjach, ale przecież przygotowywaliśmy się.
Ale jednocześnie, tak jak mówię, u wcześniaka.
Zaczęło się oczywiście od piśmiennictwa. Ja muszę to powiedzieć, że oczywiście wspaniałym wsparciem była dla mnie moja żona, która mi pomagała znaleźć piśmiennictwo. Myśmy znaleźli bodaj 2-3 publikacje z całego świata. Na bazie oparliśmy się na publikacji z LA, z Los Angeles, w której w podobnej sytuacji była pacjentka operowana bodaj w 30 tygodniu ciąży. To była chyba jedna praca, w której doszło do tego, że dziecko przeżyło, bo w innych badaniach i w innych doniesieniach te dzieci nie przeżyły. No, na czymś się musieliśmy oprzeć, tak? No przynajmniej tych pacjentów nie operujemy codziennie. I właściwie to nas doprowadziło do tego, że wiedzieliśmy, że musimy wybrać kluczowy moment do tego zabiegu operacyjnego. Wiedzieliśmy, że myśmy nawet przekładali o tydzień jedną operację, mówimy, no dobrze, jest troszeczkę dziecko w lepszym stanie. Ale w pewnym momencie doszło do wzrastania tego guza tak dynamicznie, że ryzyko tego dziecka było tak olbrzymie, że podjęliśmy Ten nasz zespół w 31 tygodniu ciąży, trwania tej ciąży. Oczywiście, że dlaczego było, ktoś zapyta, dlaczego było znieczulenie ogólne tej pani Natalii. Dlatego, że jednocześnie chodziło nam o znieczulenie bezpośrednio dziecka, czyli noworodka do przeprowadzonej operacji. Proszę sobie wyobrazić, jaki to jest stres dla mnie. No człowieka, który operuje 30 lat, tak? Gdzie na stół operacyjny, w którym operowana jest matka, najeżdża taki specjalny, w którym mamy stół do reanimacji i resuscytacji noworodka, tak? Prowadzona jest reanimacja, intubacja. Ja oczywiście w tym czasie operuję, plus do tego mamy dziecko na nieodciętej pępowinie. To się wszystko dzieje na sali operacyjnej. My rzadko operujemy na kardiochirurgii, czyli w drugim budynku. Dlaczego? Dlatego, że to, co mówi pan profesor Malec, nam zależało na czasie. To nie mieliśmy sekundy, to było kilkadziesiąt sekund. Przeniesienie natychmiastowe dziecka na operację to była tak zwana sala hybrydowa, czyli możliwość połączenia operacji cięcia cesarskiego z operacją kardiochirurgiczną. Stąd te zespoły, tak? Tutaj z naszej strony operacja położnicza, z drugiej strony operacja kardiochirurgiczna. I jedyne, co najbardziej, no, takie można powiedzieć, w tej całej dramaturgii, to jedyna taka humorystyczna rzecz, że pan profesor i pani profesor Januszewska z panem profesorem Malcem szybciej wycięli ten guz, niż ja ukończyłem cięcie cesarskie. Tak?
Ja tylko chciałem jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że pomiędzy urodzeniem dziecka a rozpoczęciem naszej procedury, czyli otwierania klatki piersiowej, dziecko było reanimowane. Także przeprowadzone zostały czynności reanimacyjne. Ja mówię, że to dziecko udało nam się uratować dzięki współdziałaniu zespołów, dzięki strukturze tego szpitala, gdzie pracuje tylu różnych specjalistów. Myśmy się do tego przygotowywali. Ja miałem doświadczenie z Filadelfii, kiedy uczestniczyłem w szpitalu dziecięcym w Filadelfii, byłem w zespole rozdzielenia bliźniąt syjamskich. Tam też spotykaliśmy się kilkanaście razy i przygotowywaliśmy wszystkie nasze działania krok po kroku. Rozpisywaliśmy, gdzie kto ma stać, co ma robić w każdej sekundzie, żeby nie tracić czasu. I to dzięki temu nam się to udało.
Panowie, to jest ta wielka medycyna, ale tak po ludzku. Czy przed taką operacją możecie spać? Musicie być wypoczęci, musicie stanąć, reanimacja, wycięcie guza na sercu. Czy w ogóle jesteście w stanie zasnąć?
Znaczy, jeśli chodzi o mnie, dla mnie każda operacja, ja operuję prawie od 40 lat, przeprowadziłem ponad 10 tysięcy operacji na sercu, operowałem w 9 krajach. Natomiast dla mnie każda operacja jest stresem i tak jak powiedziałem, ja taką procedurę muszę w swojej głowie przeprowadzić w nocy przed takim zabiegiem. Muszę się przygotować do tego, przemyśleć wszystko, też żeby nie tracić czasu na myślenie, że to musi być już takie spontaniczne działanie, troszeczkę takie robotyczne.
To skarb, że mamy takich fantastycznych lekarzy. Ja jestem ciekawa, Natalio, jak teraz wygląda wasze codzienne życie?
My teraz żyjemy w domu jak z normalnym niemowlaczkiem, tak? Alicja nam nie daje spać po nocach, <laughs> także też czujemy zmęczenie. No oprócz tego wiadomo, że mamy sporo konsultacji z lekarskich, Również onkologiczne, rehabilitacja nas czeka, ale poza tym cieszymy się każdym dniem z Alicją.
Czy jeszcze jakieś badania przed wami?
Tak, mamy cotygodniową wizytę w poradni onkologicznej, żeby kontrolować markery nowotworowe, ale rokowania są bardzo dobre. Na razie nie mamy zaplanowanego żadnego leczenia, ponieważ nie widać żadnej wznowy w badaniach. Wszystkie te markery Alicji bardzo ładnie spadły. Także no, tutaj rokowania są dobre.
No, powiedzmy jeszcze raz, jaki to szpital?
Instytut Centrum Zdrowia Matki Polki, no to nie jest oczywiście zwykły szpital, to jest ośrodek referencyjny w Polsce i myślę, że dlatego też to się też udało.
Tak.
Tutaj nie ma...
Wyjątkowa struktura tego szpitala.
Tak, która pozwala na to, że no jesteśmy oczywiście dumni, że możemy pracować w takim instytucie, dlatego że to kluczowym było tutaj to, że możemy, tak naprawdę każdy z nas może niewiele, ale zespołowo możemy prawie wszystko. I to jest takie przesłanie, że warto, tu oczywiście warto walczyć w każdej chwili o życie tych dzieci, dlatego że a pani mała Alicja jest tego dowodem, że nawet w najbardziej trudnych i nieprzewidywalnych sytuacjach warto walczyć o każde życie.
Ja powiem do was tylko słóweczko. W mojej rodzinie są dwie fantastyczne Alicje, więc wasza też taka będzie.
Jeszcze pan profesor.
Dziękujemy.
Każde dziecko, uważam, zasługuje na szansę i my tę szansę dzieciom dajemy.
Bardzo dziękujemy całemu zespołowi panów szpitala za to, że podjęliście się tej wspólnej pracy. Ogromny szacunek. No, my tu w Halo, tu Polsat takie historie kochamy najbardziej.
Co dalej, Sławku?
Alicjo, rozwijaj się, kochana, bądź szczęśliwa.
Rośnij zdrowa.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy my.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.